Witam w kolejnym odcinku sezonu Marz3na, a w dzisiejszym odcinku gramy w Rainbowa, tak jest. E, ogólnie już altabuję, nie chcę wam zająć jakoś super e, dużo czasu, ale muszę wam pokazać rzecz, którą, któ- którą was tak bardzo obchodzi, obchodzi, nie, normalnie to jest takie bardzo ważne. Patrzcie, kurwa to. Byłem brązem, byłem silverem, byłem brązem, byłem silverem. Jestem znowu brązem. Dzisiaj grałem sobie cztery meczyki, trzy wygrane, jeden przegrany. Cudownie, cudownie dzisiaj idzie. Nie możemy dzisiaj przegrać. I załadował nam się ranket. Tak jest. Mam nadzieję, że to będzie szybki, fajny, ładny i przyjemny meczyk na Clubhouse'ie. Eee, banujemy Lair. Mhm. Okej. O! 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 Dziękuję. Dziękuję, jest super. Dobra, szybko, side. Dobra, to jest ten side. Cholera. Chciałem mieć żywego drona, ale może nie będę miał. Bierzemy tego. Termite'a, idziemy tu, idziemy tu. Wygląda na to, że nie mają żadnego prądu. Szybko ucieknę! Ła! Ale jestem szybki. Szybko, biegniemy. O Boże, mam defuser. No, mamy nadzieję, że się tu nie wyrąbiemy. O! O! Zamach! Za... A, dobra, tam jest ściana zielona. Takiego mindfucka dostałem. Jak on to tak szybko zreinforsował, boże, tak zabarykadował. Miuta też nie mają, ale my sobie tutaj wypalimy. Wejdziemy sobie na kamerę szybko, zrobimy tak, patrzcie. Tutaj jest osa. Tutaj nikogo nie ma. Jackpot, patrzcie teraz, patrzcie teraz. Tutaj jest tylko kamera. Jackpot, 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 patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie tego playa, patrzcie tego playa. Esz? O cholera. Boże, teraz zbuffowali to. Tam polepszyli, nie? Leży?
Four last operator standing. Op four
Co tu wybuchło obok mnie? Co się dzieje? Halo? Dobra, no i to był play. To była piękna akcja, chłopacy. Bardzo dobrze. Tylko że tu wygraliśmy tylko i wyłącznie przez to, że przeciwny team nie umiał y, ogarnąć site'a tak, jak powinien być zrobiony. Yy. Valkyria? No nie wiem, ja bym Bandita banował, ale okej. Czekaj, piwnicę mają. O cholera. O nie, cały plan w gruzy. O lipka. Z jednej strony... A dobra.
Niechaj stracę. Dobra, i teraz tutaj cofamy się, wchodzimy znowu na kamery. I teraz tak. Zostawiamy kamerę na flanka i dronujemy. Telefon mam zepsuty, tam ktoś leżał. Czy nie? Nie mam dawa. To jest nasz dron? To jest nasz dron. Okej, mamy tutaj dziurę, tutaj jest ten, uważajcie. Okej, okej. Dobra, możemy puszować. Boże, jak on nie żyje. Co? Ej! O cholera! Nie Amaru! Yy, a... Aruni. Aruni. No, dobra, nie, ja, ja przestaję pisać. Mam dość. Nie chce mi się. Nice. Bardzo dobrze, ładnie, pięknie. Nie umiem pisać, nie chce mi się. Uważam, że klucz do wygranej jest przez bridge'a. Hmm, jakieś auto jeździ. Ciekawe. A może przestać, proszę? Dziękuję. No i mamy. Uhuhu. Mega. Ja chyba tego nie powinienem słyszeć aż tak głośno. I nie tu. Okej, lol. Do dzieła, team. Współpraca popłaca. Mhm. Dobra, mega, idę sobie z... Dobra. Rozumiem, że nie rozwalisz tego, co tam się dzieje, tak? Mega. Sprawdź schody pierwszy. Dobra. Mega, tylko ja nie próbuję tak nikogo zabić, próbuję zniszczyć, dziękuję. Boże, Kite, nie zdąży, nie zdąży, nie zdąży, nie zdąży. Nie widzisz mnie. <laughs> A, S, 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 S! Puh! Na ciebie. Ale łatwa giera, nie? Mówię wam, e, na, przynajmniej na mojej rangi e, cel do wygranej jest w bridge'u. Tak naprawdę, mówię wam. Jakiegoś smoka rzucacie, jest wszystko pięknie, cacy. Dobrze, teraz my bronimy. Nie zbanowali Miry! What? Co? Team co? Co? Od lewej idą jak nic. O cholera, nie trafiłem. Ty też nie trafiłaś. Mega, spoko, nie? Te same komórki mózgowe. Te same komórki mózgowe, tylko że ty jesteś trochę głupsza, bo pikujesz na coś, gdzie mamy mirę, ale spoko, nie? Jak nie umrzesz, to dobrze. Jak umrzesz, to twoja wina. Coś mi rozwalili. Dobrze słyszałem, dobra. Nie wiem, czy jeszcze jeden to, czy jeszcze jednego tam nie ma. Dobra, dobra, dobra. Jest idealnie. Dobrze, Batman, dobrze! Wow! Dobrze, dobrze. Pięknie, Batman. Brawo, brawo dla Batmana! Batmana, Mena. Uuu, pulsa mogę wziąć, ale pulsem bym nie wygrał. No i piękny pięczyk. Ale predykcje były na początku, nie? cztery zero, piękny, szybki, ładny meczyk. Ile, ile razy umarłem? Raz. Pięknie. Kocham. I, i cudownie. Dobrze, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, który jest co tydzień w piątek. Zapraszam was też na jakieś streamki. Odbywają się randomowo w miesiącu. Na Twitch zapraszam. No, to, to, to tyle. Pa, pa, miłego dnia.